Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W trudno dostępnych zakątkach wiedźmińskiego świata żyją istoty znacznie starsze niż ludzie, zupełnie nieznane naukowym badaczom czy też czarodziejom. Jednymi z takich stworzeń były wiedźmy z Krzywuchowych Moczarów, nazywane przez wieśniaków i pospólstwo trzema siostrami, Przątką, Kuchtą i Szepciuchą. Władają one swoimi włościami na terenie regionu Velen, a wszelki prosty lud jest im posłuszny, gdyż dobrodziejki wspomagają ubogie wioski, jednak wymagają przy tym składania ofiar i bezwzględnego oddania. Geneza ich powstania jest w gruncie rzeczy niejasna. Sięga na pewno odległych czasów, w których ludzkość nie chodziła jeszcze po tym świecie. Zostały one stworzone przez opiekunkę Krzywuchowych Moczarów, określaną mianem Pani Lasu. Owy tajemniczy byt, o którym opowiadałem wam w osobnym materiale, po ulepieniu z gliny trzech córek, został przez nie zabity, a jej dusza została uwięziona w prastarym drzewie. Jak więc potężne były dobrodziejki Velen? Mimo że dysponują bogatą paletą magicznych umiejętności, to są one zgoła odmienne względem magii używanej przez czarodziejów. Moc wiedźm powiązana jest stricte z naturą, a w szczególności z żywiołami ziemi i wody. Na przestrzeni tysiącleci opanowały do perfekcji rzadką magiczną umiejętność zwaną polimorfią. Dzięki temu mogły swobodnie zmieniać swój wygląd zewnętrzny, na przykład formę trzech pięknych kobiet. Pozwalało im to zapuszczać się w ludzkie siedliszcza, jak i kusić strudzonych wędrowców. Nie potrzebowały tej umiejętności względem nabywania informacji, gdyż wiedziały dosłownie wszystko, a nawet w pewnym stopniu potrafiły przewidywać przyszłość. W lasach porastających całą krainę miały rozwieszone uszy swoich ofiar, dzięki którym słyszały wszystko, o czym mówiło się w całym Velen. Wieśniacy oddający im cześć i kultywujący stare tradycje jeszcze bardziej wzmacniali ich moce. Na przykład poprzez rytuał postrzyżyn, dzięki któremu wiedźmy, używając ściętych włosów, splatały losy mieszkańców całej krainy. O ich sile stanowił również fakt kontrolowania wszelkich stworzeń i potworów zamieszkujących bagna. Potrafiły kontrolować trupojady, baby wodne, jak i prastare relikty zwane biesami. Za pomocą swoich obrządków i tworzenia lalek z włosami swoich ofiar potrafiły rzucać potężne klątwy. W ten sposób zamieniły na przykład Annę w babę wodną. Mimo swojej potęgi można było je zneutralizować, o czym przekonała się Ciri. Były jednak w pewnym stopniu nieśmiertelne, gdyż poprzez regularne picie magicznych wywarów ich proces starzenia całkowicie się zatrzymał, jak i mimo swojego wieku dysponowały nadludzką krzepą i żywotnością.
Pod względem charakteru istoty te były bezwzględne. Gardziły ludźmi, jednak wiedziały, że potrzebują ich do swych celów. Swoje oczekiwania przekazywały poprzez lokalne guślarki, które swoje wizje opowiadały wiejskim sołtysom. W trakcie swojego panowania przyczyniły się do śmierci setek, o ile nie tysięcy ludzi, a ich przysmakiem były w szczególności dzieci. Podsumowując, istoty te w pełni kontrolowały terytorium regionu Velen. Przez setki lat ingerowały w życie wiejskiej ludności, będąc ważnym elementem życia codziennego. Potrafiły dopaść i zniszczyć każdego, kto okazał się im nieposłuszny, a także służyła im dosłowna armia potworów. Podczas sabatu czarownic dopuszczały się mrocznych czynów, jak i osiągały szczyt swojej mocy. Ingerowały w losy ludzi, którzy byli dla nich dosłownie pokarmem. W tle pojawiły się trzy propozycje na film. Napisz w komentarzu A, B lub C i wybierz temat, który najbardziej Cię interesuje. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!